Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk, jest Marcin, Laska z nami.
Cześć, cześć, cześć.
Ty już tak nie charchotaj, kurda, bo to nie są śmiechy. Moi drodzy, wyzwanie wędkarskiej torby, jakie sobie zrobiłem nad Wisłą, to, moi drodzy, nie wiem, jak to się skończy, ale podejrzewam, że za dzień lub dwa będę po prostu leżał w łóżku, bo już czuję, że mnie rozbiera. Noc, mgła, po prostu warunki takie, ale to zobaczycie wszystko, jak zmontuję odcinek, wam wrzucę, jak to się wszystko skończyło, moje wyzwanie wędkarskiej torby. Jak nie wiecie, o co chodzi, to wejdźcie na mój główny kanał, yy, Wędkarstwo i Podróże Sebastian Kowalczyk i zobaczycie, o co chodziło. A jeśli chodzi o wędkarskie torby, to zaraz, bo jeszcze tylko pochwalę tutaj, zobaczcie, w końcu, pierwszy raz, odkąd jest sklep wędkarski Zadzior, wszystkie gumy od Krzysztofa Emerbajca są. Normalnie Krzysio poczuł chyba też zimę, tfu, jesień, tak jak sandacze i szczupaki się wziął za robotę. A jeśli chodzi o wędkarskie torby, to czytałem w komentarzach, że no super, że sandacz, ale gdzie jest szczupak, że znowu nie ma szczupaka, że olewamy tego szczupaka. Wcale nie, nie olewamy. Zrobiliśmy torby szczupak, też już są. Moi drodzy, jest tak, wędkarska torba, sandacz za sto dwadzieścia złotych. Kurna, jakbym wiedział, to bym nic nie robił, tylko handlował wędkarskimi torbami. Kurczę, pomysł się tak spodobał. No i szczupak jest, moi drodzy. Szczupak Polska. Szczupak Polska za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Torba napełniona szczupakowymi przekąskami, którymi możecie łowić szczupaki w Polsce, tak po polsku, klasycznie, przynętami do czterdziestu gramów. Czyli jeśli macie tylko wędkę do trzydziestu gramów i będziecie delikatnie rzucać z boku, to wam taka wędka obsłuży te przynęty. Ale tam nie szalejcie, aby tych wędek nie połamać. Niech wam połamią je szczupaki, które będziecie łowić. No i jest jeszcze wędkarska torba Szczupak Max. Słuchajcie, ona nam się nie domknęła, bo jest tak wypchana przynętami po prostu, że one tutaj ledwo do tej torby weszły. One to naprawdę waży. Ile to może ważyć, Marcin? No kurna.
Czekaj.
Od...
Ojej!
No nie, no nie. Tak, rwa kurczowa cię, <laughs> się odezwała, bez przesady.
Około, nie wiem, dwa kilo myślę, że na pewno.
Słuchajcie, no kurde, wędkarska torba Szczupak Max to jest torba, z którą możecie pojechać yy, na Rugię, możecie pojechać wszędzie do Szwecji, wszędzie tam, gdzie są największe yy, szczupaki, możecie pojechać nad Zalew Szczeciński, łowić te wielkie maciory.
Około dwóch kilo może.
Tu naprawdę nie ma wstydu. I Szczupak Max kosztuje tylko czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I tu już widzę w komentarzach tam te lamenty. O Jezu, jak drogo! Ale to lamentują nieliczni, a reszta po prostu
Przy otwarciu torby na pewno się zdziwią, że się opłacało.
pozytywnie. Przy, po otwarciu torby Każdy się pozytywnie zdziwi, że się opłacało, bo tu wszystkie te przynęty są elegancko, moi drodzy, zrabatowane, więc no naprawdę można sobie parę złotych taką torbę zaoszczędzić, każdy będzie zadowolony, to możecie być pewni. Tak więc jedni będą lamentować, a drudzy jak zawsze będą robić zakupy w Zadziorku, za co wam bardzo dziękujemy. A teraz oddajemy głos Marcinowi, ponieważ mamy też fajną promocję. Marcinie, prowadź.
No ja już myślałem, że zapomnisz o tej promocji.
Nie, nie, nie zapomniałem, co ty. Tutaj możesz się wykazać, poopowiadać.
Opowiadać, tylko żeby ci, wiesz, pamięci w telefonie starczyło.
A, to mój drogi, no cieszę się, że, yy, że tak się rozkręciłeś.
To idziemy do Gloga.
Ja ci razem z widzami tylko przypomnę, gdzie jest twój kanał na TikToku i YouTubie.
A, to już jest. Już jest, ale bez filmu.
O, o, bez filmu, bez filmu. No dobrze, no jak bez filmu, to bez filmu.
Dobra, to zaczynamy. Promocja na Gloga dziś wjeżdża. I to taka gruba.
Promocja na Gloga, ile?
No minus dwadzieścia procent.
Minus dwadzieścia procent.
Tak, a na którym, na niektóre produkty może być nawet więcej.
To... No dobra, dobra, to powiadaj.
No klasyka wiślana nasza.
Wiślana klasyka, no kurczę, tak.
Glock Nike, yy, ile on tu waży? dziesięć centymetrów, dziewięć gramów. Yy, głębokość schodzenia do półtora, półtora metra, metr dwadzieścia.
Odwróć go, odwróć go, bo to z tej strony jest dużo ciekawsze. Kolorystyka tych glogów jest, o, y, taka jak widać. Tutaj każdy sandaczowiec znajdzie coś dla siebie i każdy sandacz znajdzie coś dla siebie, dziabiąc takiego gloga.
I ja bym powiedział, że jeszcze troszkę sumki je lubią, bo w tym roku mi troszkę...
Lub wiem, że je lubią, bo mi też sumki parę tych glogów urwało.
Jest troszkę mniejszy kaliber oczywiście.
Dla tych, co się wstydzą. To jest dla tych, co się wstydzą.
Ja też na początku za, y, kiedyś w ogóle się bałem łowić tymi większymi, bo mówię, jak to w ogóle sandacz? A okazało się, że nawet sandacze mi brały niedużo większe od tego woblera.
Nie, no nie żartuj. Malaki. No, dokładnie. W ogóle się nie bójcie takiej wielkości. To jest żadna wielkość. Sandacz o tej porze roku potrafi zeżreć dwudziestopięciocentymetrowego klenia, a wy się boicie takiego małego woblerka założyć. No przestańcie, kurde.
I coś jeszcze na bolenia będzie, klapaczka.
No, to jak ktoś sobie chce na przyszły sezon na przykład coś kupić. Widzę, że trociowych jest troszkę woblerków.
Sezon trociowy się zbliża powoli, także na pewno coś znajdziecie dla siebie.
Tak. No kurczę, no to no, mam jeszcze tu pełno
I... O, jeszcze tu coś jest na klenia nawet się znalazło.
naklenia. Mam tu jeszcze dużo mam pamięci w telefonie. Możesz, Marcin, opowiadać do bólu.
Opowiadać?
Popo- Gdzie idziesz na ryby?
Jadę na ryby w weekend. Nie mogę powiedzieć.
Nie możesz powiedzieć.
Jadę na ryby, tak.
I bierzesz tego woblera?
Biorę. Nie, to widzę.
No dobra, widzę, Marcin, że już się... Marcin, widzę, że już się wyprztykałeś. Myślałem, że troszkę y, pomożesz, bo ja tu już jestem zlany potem, chyba bierze mnie gorączka niestety. Ale kurde, no bo z drugiej strony to strasznie już chciałbym jutro pojechać y, na rybki, bo aż mnie świerzbi, tak wam powiem, bo pogoda jest idealna, ale to no dzisiejsza noc, dzisiejsza noc ogólnie y, to będzie, no już będę wiedział, czy, czy jestem chory, czy, czy jakaś tam, nie wiem, herbata z miodem i z wkładką i coś jeszcze może mnie tam postawi na nogi. Jak ty myślisz, Marcin? Może co, sobie coś zaaplikować dzisiaj zdrowotnego?
To Setkę.
Setkę.
Czystej.
Z pieprzem. Tak więc widzowie, napiszcie w komentarzach, co najlepszego na taki stan przedprzeziębieniowy, kiedy już czuć, że was rozbiera, co tu sobie zaaplikować, bo wiadomo, że lepsze są te naturalne rozwiązania niż się tych tabletek nałykać. No wtedy to wiadomo, no jak angina ropna, to trzeba iść po antybiotyk, ale zwykłe przeziębienie to ja uważam, że po prostu trzeba kanapkę z czosnkiem opierdzielić się. Zapraszam, no proszę, co, co się krępować?
A ja wiem.
A, proszę, proszę, proszę. Ja już sobie idę, ja już sobie idę. Tak więc, y, moi drodzy, wędkarskie torby y, są. Y, róbcie zakupy, y, łówcie wielkie ryby i do zobaczenia na razie. Cześć.